Z Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa udawali się corocznie do Jeruzalem na uroczystość Paschy. Gdy skończył, gdy Jezus skończył dwanaście lat, poszli z nim według zwyczaju tej uroczystości. Gdy uczcili te dni, wracali, a Jezus, chłopiec, został w Jeruzalem. Jego rodzice nie zauważyli tego, bo myśleli, że on jest gdzieś w grupie pielgrzymów. Po przejściu jednego dnia drogi zaczęli go szukać wśród krewnych i znajomych. Gdy nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem i tu go szukali. Dopiero po trzech dniach go znaleźli. Siedział na terenie świątynnym wśród nauczycieli, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy słyszący go byli zdumieni jego rozumem i wypowiedziami. Kiedy go zobaczyli, byli poruszeni, a jego matka powiedziała do niego: Synu, dlaczego nam to zrobiłeś? Oto twój ojciec i ja z bólem szukaliśmy ciebie. Odpowiedział im: Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiecie, że ja powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie zrozumieli słów, które im powiedział. Potem odszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany. Jego matka zachowywała wszystkie te słowa w swoim sercu. A Jezus robił coraz większe postępy w mądrości, w dojrzałości i w łasce u Boga i u ludzi. Dzisiaj obchodzimy święto Świętej Rodziny. Zawsze to święto obchodzimy w niedzielę, która wypada w czasie oktawy Bożego Narodzenia. I to właśnie na tę okoliczność, z okazji właśnie święta Świętej Rodziny, czytamy tę Ewangelię o zagubieniu przez Maryję Józefa Pana Jezusa i o znalezieniu Go w świątyni jerozolimskiej. Może warto przy tej okazji, przy okazji tego święta zastanowić się, Co to znaczy w ogóle święta rodzina? Myślę, że bylibyśmy w błędzie, gdybyśmy sądzili, że słowo święta rodzina oznacza idealną rodzinę. Ja nie wiem, czy rodzina złożona z Maryi Jezusa, z Maryi Józefa i małego Jezusa była rodziną idealną. Tego nie wiem. Nawet można sądzić po tej dzisiejszej Ewangelii, że, no, że nie była idealną. No bo przecież jak to się stało, że Maryja i Józef nie zauważyli, że z nimi nie ma Pana Jezusa? Jakoś tak, nie wiem, no zlekceważyli to, że nie ma go z nim, myśląc sobie, że pewnie jest gdzieś tam z kimś, nie? Z pielgrzymami. Pewnie to świadczy o, o takiej wielkiej zażyłości między ludźmi, między sąsiadami, między mieszkańcami tej samej miejscowości. Bo kiedy tu jest powiedziane, że oni myśleli, że Jezus jest w grupie pielgrzymów, to pewnie była to grupa pielgrzymów właśnie z Nazaretu. Czyli, że Jezus jest wśród znajomych. No ale jednak yy, okazało się, że popełnili błąd. Nie troszcząc się, nie zastanawiając się, gdzie Jezus jest, bo jednak Jezus nie był z pielgrzymami. No a druga, kolejna rzecz. Dlaczego Pan Jezus o tym nie powiedział Maryi, Józefowi? Jestem pewny, zresztą to wynika z tej dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus nie dlatego nie powiedział Maryi i Józefowi, że zostaje w świątyni, bo jakoś ich lekceważył albo im nie ufał, że, że może mu nie pozwolą. Znaczy nie dlatego, po prostu, po prostu chciał zostać z Ojcem, jak to powiedział sam potem. No tak czy owak doszło do, do bardzo takiej, no właściwie niebezpiecznej sytuacji, no bo kiedy rodzicom gubi się dziecko, no to sytuacja jest raczej niebezpieczna.
Na ogół tacy rodzice są postrzegani jako lekkomyślni, przynajmniej nieuważni. No w każdym razie dla mnie ta historia jest historią o tym, że święta rodzina, tak zwana święta rodzina, nie była rodziną idealną. To znaczy nie była rodziną, w której nie było jakichś takich kryzysowych sytuacji. Z powodu czyjegoś, no nie wiem, błędu, nie błędu, trudno to ocenić, no bo trudno powiedzieć, nie? Czy, czy to, że Maryja i Józef myśleli, że Pan Jezus jest w grupie pielgrzymów, że to był błąd. Trudno też powiedzieć, że to, że Jezus postanowił zostać w świątyni, w domu swojego ojca, tego prawdziwego ojca, rodzonego, można powiedzieć, ojca, no też trudno powiedzieć, że to był błąd. No ale jednak stało się coś, co spowodowało, że Maryja i Józef byli bardzo zaniepokojeni. Przeżywali ból. Więc, więc święta rodzina nie była idealna. Nie była wolna od kryzysowych sytuacji, od bólu, który wynika z postępowania, który wiąże się jakoś, nie, z postępowaniem poszczególnych członków rodziny. I w tym sensie święta rodzina nie była rodziną idealną, bo kiedy mówimy <clears throat> święta rodzina, to nie mamy na myśli, że to była rodzina idealna. To mamy na myśli to, że była złożona, składała się ze świętej Maryi, świętego Józefa, no i można powiedzieć najświętszego, przenajświętszego Pana Jezusa, w każdym razie z, z, z Boga samego. I dlatego mówimy, że jest święta. I teraz dlaczego o tym mówię? Otóż pomyślałem, że zwrócę na to uwagę, ponieważ jeżeli myślimy dzisiaj o naszych rodzinach, to i myślimy o tym, żeby one były właśnie święte. Tak sobie myślimy, o, nie, dzisiaj jest święto świętej rodziny, o, jakby było fajnie, gdyby również nasze rodziny były święte. To pamiętajmy, że tak naprawdę nie da się zrobić w żaden sposób świętej rodziny. Mam wrażenie, że niektórzy sobie tak wyobrażają, że Trzeba swoje rodziny zrobić świętymi. No i wtedy kombinują, jeżdżą na rekolekcje, zapisują się do jakichś wspólnot, modlą się razem i tak dalej. Nie? I myślą, że w ten sposób ich rodzina stanie się święta. Oczywiście nie ma nic złego w tym, nie? Że rodziny wstępują do jakichś wspólnot katolickich, chrześcijańskich, że się wzajemnie wspierają rodziny, że jeżdżą na rekolekcje, a już tym bardziej, że się modlą razem. Oczywiście to jest godne pochwały, to jest jak najbardziej wspaniałe, wspaniała rzecz. Ale y, warto pamiętać, że rodzina może być święta tylko i wyłącznie świętością poszczególnych członków tej rodziny. Tak, tylko świętością poszczególnych członków rodziny. Tyle będzie świętości rodziny, ile będzie świętości, czyli podobieństwa do Pana Boga u mamy, u taty i u dzieci. Jest tutaj jakaś bardzo ścisła zależność. Nie da się stworzyć świętej rodziny, jeżeli poszczególni jej członkowie nie są święci. Dlatego dla mnie osobiście to dzisiejsze święto, ta uroczystość jest okazją do tego, żebyśmy się jeszcze bardziej zatroszczyli o nasz osobisty rozwój. O rozwój każdego z nas. O to, żebyśmy, jeżeli jestem mamą, to żebym zrobiła wszystko, co tylko potrafię, żeby być lepszą mamą. To znaczy, żeby lepiej kochać. Jeżeli jestem ojcem, to zrobię wszystko, żeby lepiej kochać jako ojciec. Jeżeli jestem dzieckiem, no to zrobię wszystko, żeby lepiej kochać rodziców, kochać rodzeństwo. Będę uczyć się miłości. Oczywiście od Pana Jezusa najlepiej, bo On jest tym najlepszym, tym prawdziwym mistrzem miłości. Tak więc potraktujmy to dzisiejsze święto właśnie jako zachętę do po prostu osobistego rozwoju. Do tego, żebyśmy jeszcze bardziej przylgnęli, każdy z nas indywidualnie, do Pana Jezusa, żebyśmy się w Niego wpatrzyli i żebyśmy Go po prostu naśladowali.
I pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, która z tym się mocno wiąże. Otóż życie rodzinne, dobre, święte życie rodzinne nie może być celem samym w sobie. Celem naszego życia powinno być nauczyć się kochać, wzrastanie w miłości, umiejętność kochania, upodobnienie się po prostu do Pana Jezusa, do Boga, który jest miłością. To ma być cel naszego życia. Jeżeli będziemy ten cel realizować, że o tyle, o ile będziemy ten cel realizować, święte będą nasze rodziny. Tak, one będą święte. Ale właśnie świętością indywidualną każdego z nas, każdego członka tej rodziny. Troszczmy się więc o rozwój nasz osobisty przy boku Pana Jezusa, wpatrzeni w Niego, idący za Nim, nieustannie Go poszukującym. O właśnie, bo to jest też istotna cecha świętej rodziny, o której mówi dzisiejsza Ewangelia. To jest rodzina, która wspólnie szuka Boga, a kiedy Go znajduje, przyjmuje Go. Przyjmuje Go, przyjmuje to, co ma do powiedzenia, wsłuchuje się w Niego, ale Go szuka. Chce zawsze z Nim być.